Zaprezentuję teraz produkt naszej produkcji, aktywny rozdzielacz zasilania, który występuje w dwóch wersjach. Jest to wersja z obudową lub bez obudowy. Jest to proste urządzenie umożliwiające rozszerzenie funkcji pojedynczego zasilacza laboratoryjnego lub zasilacza wtyczkowego. Zapraszam do dalszej części prezentacji, gdzie wskażę funkcję oferowanego urządzenia. Zapraszam. W naszej ofercie posiadamy dwa aktywne rozdzielacze zasilania. Co to jest za urządzenie? Oferujemy dwie wersje i jest to to samo urządzenie funkcyjnie, z tą różnicą, że jedna wersja posiada obudowę, a druga jest tylko na wkrętach dystansowych. I co to jest za urządzenie, jaka jest jego funkcja? Jest to rozdzielacz zasilania. Mamy tutaj jedną sekcję wejściową, jedna sekcja wejściowa i mamy do wyboru trzy rodzaje zacisków. Standardowe wejście na banany 4 mm, czerwony to jest plus, czarny zacisk minus, lub do podłączenia, przykręcenia przewodów na złącze śrubowe terminal block ARK lub do podłączenia standardowych takich przewodów zakończonych gniazdem na goldpin. I tu jest sekcja wejściowa. I mamy tutaj trzy sekcje, raz, dwa, trzy. I jest to standardowa aplikacja liniowego stabilizatora napięcia o regulowanym napięciu wyjściowym. I tutaj w każdej sekcji też dla wygody użytkowania mamy po trzy zaciski, trzy komplety zacisków wyjściowych, czyli możemy się podłączyć przewodami typu banan pomiarowymi 4 mm średnicą lub wykorzystać przewody tutaj z wyjściem na goldpin, czerwony kolor plus, czarny minus, lub przykręcić przewody do zasilania interesującego nas układu. Tutaj mamy potencjometry do płynnej regulacji napięcia. Jak już wspominałem, jest to konstrukcja oparta na układzie LM317 i to jest taki najprostszy rodzaj urządzenia. Nie ma żadnego zabezpieczenia wejścia, a więc należy zwrócić szczególną uwagę. Napięcie wejściowe musi być stałe z zakresu od 0 do 40 V maksymalnie, zgodnie z charakterystyką układu LM317, i na wyjściu możemy regulować napięcie od 1,25 V do 37 V. Wydajność prądowa w porywach tam do 1,25 A.
I tutaj jeszcze dodatkowo mamy taką sekcję, gdzie jest woltomierz i tutaj umieszczono taki przełącznik na jumperkach i ten woltomierz, on mierzy napięcie wejściowe, gdy ta pozycja jest tutaj jako in lub na kolejnych wyjściach 1, 2 lub 3, w zależności gdzie jest umieszczona ta zworka jumper. Tutaj ten woltomierz mierzy napięcie od 2,5 V do 30 V, a więc jeżeli chcemy z niego korzystać, mierzyć napięcia, trzeba pamiętać, by napięcie wejściowe nie przekraczało 30 V. Jeżeli napięcie wyjściowe miałoby być wyższe niż 30 V, wyciągamy tą zworkę i tym samym wyłączamy ten woltomierz z pomiaru. Po co w ogóle takie urządzenie jest? Najczęściej każdy elektronik w swoich zasobach ma jeden zasilacz laboratoryjny, a czasami może zajść potrzeba wykorzystania na przykład dwóch napięć. Dajmy na to, chcemy zasilać nasz jakiś układ, załóżmy, gdzie jest potrzebne napięcie 12 V i 5 V. Tutaj teraz pokażę, jak podłączyć i wykorzystać rozdzielacz zasilania. Plus, minus, podłączam zgodnie z kolorem złącz plus i minus. I mam podłączony teraz ten zasilacz i mogę, korzystając z jednego zasilacza, mieć cztery napięcia wyjściowe. Jedno napięcie mogę wykorzystać to z zasilacza laboratoryjnego, tu mam jedno napięcie i trzy napięcia wyjściowe, które reguluję tymi potencjometrami. W tej chwili, tutaj proszę zobaczyć, mam przełączony zworkę na kanał wyjściowy numer 2 i będę regulował to napięcie. Tutaj, jak wcześniej wspominałem, ten woltomierz korzysta z napięcia mierzonego i jego zakres pomiarowy jest od 2,5 V do 30 V. Tutaj dodatkowo, korzystając z okazji, że posiadam miernik pod ręką, sprawdzimy jakość wskazań wyświetlacza tego woltomierza wbudowanego. Mam ustawiony woltomierz. Dobrze. Ustawmy na zasilaczu laboratoryjnym maksymalne napięcie. Mam tutaj 30,6 V i zmierzmy to napięcie. I jak widać, tutaj ten woltomierz też, jego wskazania pokrywają się z woltomierzem w zasilaczu laboratoryjnym. Wróćmy. I teraz będę sprawdzał wartość wyświetlanych napięć na kanale 2, bo mam kanał numer 2, wyjście podłączone do woltomierza tego peakmeter.
I teraz porównujmy wskazania. Tutaj mam 26,9 wskazuje mi, a tutaj 27 V. 1/10 różnicy, a więc praktycznie żadna to jest różnica. Tutaj mam ustawione 18,6 V według wskazań wewnętrznego woltomierza, 18,6 na dokładniejszym woltomierzu. Ustawione tutaj jest 5,43 V mam wskazanie i tutaj 5,4, a więc jak najbardziej miarodajny jest ten woltomierz. Sprawdzę teraz, jakie jest różnica napięć pomiędzy wejściem a wyjściem. Na wejściu mam ustawione 30,58 V, czyli 30,6 w dużym uproszczeniu. I jakie maksymalne napięcie na wyjściu mogę ustawić? Przy napięciu wejściowym 30,6 V maksymalne napięcie wyjściowe wynosi 27 V, tak jak tutaj jest wyświetlane na tym wewnętrznym woltomierzu i potwierdzone na zewnętrznym woltomierzu. Jakie minimalne napięcie możemy ustawić? Tutaj w tej chwili nam zgasł ten woltomierz, ponieważ napięcie spadło poniżej 2,5 V, ale tutaj mamy ten zewnętrzny miernik i jak widać jest 1,26, czyli zgodnie z tą kartą katalogową. I w tej chwili jak można wykorzystać ten rozdzielacz? Tutaj sobie ustawiamy pierwsze napięcie, tutaj pierwsze napięcie, drugie, trzecie napięcie. Pamiętajmy o tym, że ten rozdzielacz ma wspólną masę, a więc nie uzyskamy z tego napięć symetrycznych, ale w wielu przypadkach może nam się przydać, prawda, żeby wygenerować, ustawić wartość napięcia stałego na różnych poziomach. Można także wykorzystać do tego standardowy zasilacz taki wtyczkowy, na przykład 12-woltowy i uzyskać tutaj płynną regulację. Oczywiście jest to konstrukcja liniowa i tam ma pewne straty na ciepło, ale w większości wypadków, jak będziemy potrzebowali, się okaże to nieocenioną pomocą. Druga sprawa, że tutaj możemy mieć wyjście na różne standardy przewodów, na przewody banan, tutaj podłączyć za pomocą przewodów goldpinowych lub bezpośrednio do przewodów. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji i pozdrawiam.